Kukurydza wbrew pozorom jest rośliną podatną na uszkodzenie przez różne organizmy szkodliwe, chwasty, choroby oraz szkodniki. Samych chwastów jest około 100 gatunków, przy czym najbardziej popularne to 40 z nich, ale grupą rozwijającą są choroby oraz szkodniki. Chorób mamy co najmniej kilkanaście jednostek, a w szkodnikach wyróżniamy już prawie 100 gatunków, przy czym takie najbardziej szkodliwe to jest około 20 z nich. Choroby i szkodniki występują na obszarze całego kraju, przy czym musimy wspomnieć, że największą ich liczebność obserwuje się w rejonach południowych oraz centralnej Polski, gdzie warunki glebowo-klimatyczne są bardziej sprzyjające dla rozwoju gatunków ciepłolubnych, bo to te gatunki ciepłolubne, jako że mają wyższy metabolizm, potrzebują większej ilości pokarmu, a kukurydza jest dla nich siłą rzeczy jedzeniem. Organizmy szkodliwe zagrażają kukurydzy od momentu siewu ziarna aż do zbioru plonu. W tym mamy jeszcze gatunki magazynowe, które uszkadzają nam choćby ziarno zgromadzone w magazynach. W okresie wiosennym to przede wszystkim chwasty, które konkurują z kukurydzą o stanowisko, wodę, nawożenie, światło. W tym samym czasie pojawiają się choćby szkodniki glebowe, drutowce, pędraki, rolnice, pojawia się ploniarka zbożówka uszkadzająca wschodzące rośliny, ale także stopniowo zaczynają nalatywać nam choćby mszyce oraz wciornastki. Takim najgroźniejszym choćby szkodnikiem kukurydzy jest omacnica prosowianka, ciepłolubny motyl nocny, którego stadium szkodliwym są gąsienice uszkadzające nadziemne części roślin kukurydzy. Coraz większym problemem w Europie jest także stonka kukurydziana, której larwy żerują na plantacjach prowadzonych w monokulturze, uszkadzając system korzeniowy roślin, a chrząszcze żerują na kolbach, wyjadając choćby miękkie ziarniaki, czy też uszkadzając znamiona. Spośród chorób szczególnie duże znaczenie mają fuzariozy. Fuzarioza kolb oraz fuzarioza łodyg, wywoływane przez grzyby z rodzaju fuzarium, nie tylko obniżają wysokość i jakość plonu, ale mogą kumulować w nim bardzo groźne mykotoksyny. W ramach integrowanej ochrony roślin, która obowiązuje we wszystkich krajach Unii Europejskiej, zawsze podstawowym działaniem są metody profilaktyczne, w tym szeroko rozumiana agrotechnika, dobór odmian mniej podatnych. Coraz bardziej rozwija się także walka biologiczna z wykorzystaniem dedykowanych biopreparatów. Walka chemiczna jest zawsze ostatecznością, gdy inne metody niechemiczne okażą się niewystarczające. Ją prowadzimy jednak zawsze w oparciu o monitoring występowania organizmów szkodliwych i system sygnalizacji terminu ich optymalnego zwalczania.